Jeśli czujesz, że utknąłeś grając głównie trzema pierwszymi palcami, a mały palec bardziej przeszkadza niż pomaga, to dzisiejszy odcinek jest właśnie dla ciebie. Pokażę ci krok po kroku, jak ustawić dłoń, jak ćwiczyć i na co zwracać uwagę, aby twój mały palec w końcu zaczął cię słuchać. Przez lata pomogłem wielu moim uczniom opanować mały palec tak, by zamiast być przeszkodą, stał się wsparciem w rozwoju. Dzięki temu byli w stanie pokonać bariery, które wcześniej wydawały się być nie do pokonania. Obejrzyj ten odcinek do końca, a gwarantuję ci, że twoja gra małym palcem wskoczy na wyższy poziom. Z tej strony wujek Szpon, a ty oglądasz
W szponach gitary.
Gitarowy kanał, który prężnie rozwija się dzięki wsparciu patronów. Z mojego doświadczenia wynika, że większość problemów z małym palcem pochodzi bezpośrednio od złego ułożenia lewej dłoni. Spójrz na tą dłoń. Przy palcu wskazującym znajduje się bardzo blisko krawędzi gryfu, natomiast przy małym palcu znacząco się od niego oddala. Takie ustawienie sprawia, że mały palec ledwo dosięga do struny, będąc przy tym praktycznie wyprostowanym. Wygląda jak taka płaska lepa, która nie nadaje się do niczego, a już zwłaszcza do gry na gitarze. W takim stanie po prostu nie może skutecznie dociskać strun z pełną, dostępną siłą. Grając tak bardzo wyprostowanym małym palcem używasz tylko i wyłącznie jego jednego stawu zamiast siły wszystkich trzech jednocześnie. Wystarczy, że ustawisz dłoń bardziej równolegle do linii gryfu, a zauważysz ogromną poprawę w jakości użytkowania małego palca. Zbyt mocno odsunięta dłoń przy małym palcu to najczęstszy problem uniemożliwiający ci granie małym palcem. Serio. Całkiem nieźle. Mały palec w końcu trochę odżył. A teraz wyobraź sobie, co się stanie, jeśli zastosujesz pozostałe rady z dzisiejszego odcinka. Aby nasz mały palec mógł działać poprawnie, musi być odpowiednio ułożony względem gryfu gitary. Skup się mocno na tych trzech podpunktach, bo one naprawdę robią różnicę. Po pierwsze, należy poprawnie ułożyć klasyczną pozycję lewej dłoni. Kciuk z tyłu gryfu, wygięty nadgarstek, rozszerzone palce ustawione wzdłuż linii struny. Uważam, że klasyczna pozycja lewej dłoni doskonale wspiera używanie małego palca w przeciwieństwie do pozycji luźnej, przy której jego używanie wydaje się być nienaturalne i prowadzi do tendencji chowania się małego palca za gryfem. Po drugie, upewnij się, że dłoń układa się równolegle razem z gryfem. Jeśli to konieczne, przysuń dłoń przy małym palcu bliżej krawędzi gryfu. Możesz to robić porównując dłoń do zamykających się drzwi, w których okolice palca wskazującego robią za zawias, a mały palec Będzie nam symulował klamkę, która zamknie nasze drzwi. Najważniejsze, aby ta część dłoni znalazła się bliżej krawędzi gryfu, a mały palec musi być mocniej zgięty. Do gry na gitarze z wykorzystaniem prawidłowej techniki gry, wszystkie palce, a zwłaszcza małe, muszą być odpowiednio mocno wygięte. Uważaj na ich wypłaszczanie. Jeśli takowe zauważysz, musisz dokonać korekty, mocniej je wyginając, tak aby zdecydowanie wbijały się w powierzchnię podstrunnicy. Po trzecie, wykonuj ruch małego palca tylko i wyłącznie za pomocą jego pierwszego stawu. W tym celu ustaw go w docelowym miejscu, tak aby był odpowiednio mocno zgięty, pionowo wbijał się w powierzchnię podstrunnicy i był ustawiony po prawej stronie progu. A najfajniejsze jest to, że poruszając tylko i wyłącznie pierwszym stawem, twój palec zawsze wróci na miejsce, co oznacza koniec z nietrafianiem w strunę. A teraz bonusowa porada. Nie musisz używać żadnej dodatkowej siły, aby zdjąć palec ze struny. Wystarczy poluzować docisk, a palec sam lekko odsunie się od struny. Na koniec tego działu mam dla Ciebie podsumowanie. Przybliż dłoń do krawędzi gryfu, graj mocniej zgiętym małym palcem oraz wykonuj ruch tylko pierwszym stawem tuż przy dłoni. A tak przy okazji zapraszam serdecznie na mój nowo otwarty sklepik z materiałami edukacyjnymi dla gitarzystów. Link w opisie. Luźna pozycja lewej dłoni jest zdecydowanie prostsza do złapania, lecz jej używanie jest mniej korzystne dla małego palca. Przy okazji łatwo można zauważyć, że nie mamy tutaj wielkiej dodatkowej korzyści w postaci większego zasięgu małego palca niż serdecznego. I w zasadzie w większości przypadków używania luźnej pozycji lewej dłoni o wiele lepiej będzie użyć palca serdecznego niż małego. Ale jeśli kiedykolwiek się okaże, że zostaniesz zmuszony do użycia małego palca w luźnej pozycji, na przykład taka zagrywka slasha, to coś, przy czym naprawdę mały palec nam się przydaje. To mam dla Ciebie konkretną instrukcję postępowania. Zacznijmy od ułożenia luźnej pozycji lewej dłoni, która charakteryzuje się tym, że szyjka gitary spoczywa między kciukiem a palcem wskazującym. Drugą cechą charakterystyczną dla luźnej pozycji jest pochylanie palców w stronę główki gitary. Tak ułożona dłoń bardzo przypomina tą, którą stosuje się podczas gry na skrzypcach. Prawidłowe pochylenie łatwo uzyskać próbą przeciągania palców wzdłuż gryfu, tak jakby miały sięgnąć do dalszych progów. Oczywiście poprzednie zasady sprawdzą się tutaj równie dobrze, a więc jeszcze raz przypominam, aby mały palec działał dobrze, musi być odpowiednio mocno zgięty, a dłoń powinna znaleźć się bliżej gryfu. Najlepszym ćwiczeniem na mały palec jest jego częste używanie, a do tego sprawdzi się świetnie ćwiczenie, które ja nazywam wszystkie palce zmierzają do małego.
Zadanie na szóstkę. Wykonaj to ćwiczenie za pomocą techniki legato, która zmusi Twoje palce do jeszcze dokładniejszej pracy, w konsekwencji czego osiągniesz lepsze rezultaty. Bądź w szponach gitary jeszcze bardziej, oglądając ćwiczenie na mały palec wraz z techniką legato. Cześć!